Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Motosport, Motoprzygoda i dzisiaj mam kolejne tematy, pewna niespodzianka, ale to za chwilę. Zrobię krótki wstęp dla wszystkich, których bardzo serdecznie pozdrawiam, a kochają nie tylko motocykle, kochają samochody i kochają wielką przygodę związaną z walką na przykład o punkty albo z siedzeniem na widowni i trzymaniem bardzo mocno kciuk za zawodników, którzy są z tego rejonu, z tego miasta. Piotrek Więcek, nasz drifter i oczywiście Marek Szkopek, nasz już wielki, utytułowany wicemistrz długiego dystansu w wyścigach motocyklowych. Ale prośba moja skierowana jest do Was w jednym kierunku. Jeżeli jesteście na przygodzie z waszymi motocyklami, z samochodami, na przygodzie, która jest związana z jechaniem no, po prostu przed siebie, na koniec granicy na przykład Unii Europejskiej albo gdzieś na Skandynawię. Przysyłajcie do nas pozdrowienia, gdzie jesteście, co tu warto zobaczyć i my będziemy przekazywali te pozdrowienia wszystkim, którzy są w Płocku. A teraz zapraszam na zawody, których nie wolno, nie powinno się przegapić, na których powinniście być i zobaczyć. Co to jest taki naprawdę show samochodowy. Proszę Państwa, gościem dzisiaj w Motosport Motoprzygoda jest Arkadiusz Dudko, bardzo prezesa Drift Masters Grand Prix. Witam.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, od kiedy to się w ogóle zaczęło, ta cała zabawa wtedy, a dzisiaj już bardzo poważny szyld europejski.
Ojejku, no, początki driftingu w naszym kraju to sięgają 2004-2005 roku, więc już to naście lat temu, gdzie no, były zawody pierwsze odbyły się na torze w Poznaniu, organizatorem był Maciej Polody, wtedy taki drifter, który przyprowadził drifting do naszego kraju. Wygrał rok wcześniej, w 2004 roku Mistrzostwa Europy, taką rundę na torze Hockenheim, no i w 2005 roku Polska Federacja Driftingu zrobiła pierwszą rundę.
Dzisiaj mamy 2.19, Mistrzostwa Europy na najwyższym poziomie, więc patrząc w skali historii motorsportu, to drifting bardzo mocno, szybko się rozwija.
I jeszcze tylko jedno słowo, bo tutaj poruszyłeś i rzuciłeś imię i nazwisko naszego pierwszego mistrza, którego podziwialiśmy, <laughs> Maciej Polody, to jest 15 lat temu. Dzisiaj również ty wraz z nim na torze Poznań uczycie, sprzedajecie pewną, sprzedajecie może złe słowo, staracie się poszerzać wiedzę o drifcie. Dzisiaj, jeszcze teraz.
Tak, zgadza się. No,
I bardzo się z tego powodu cieszę.
my też się cieszymy, bo bardzo jest wielu chętnych i ludzie chcą się nauczyć kontrolować samochód, co się, mamy nadzieję, przeniesie na bezpieczeństwo na drogach, więc no my staramy się nauczyć ludzi kontrolować poślizg i na to, że w Poznaniu z Maćkiem już od wielu lat to robimy.
Bo nie wszyscy, którzy z wami teraz na torze Poznań trenują czy ćwiczą, nie wszyscy chcą być mistrzami, ale chcą się nauczyć albo przeżyć fajną driftową przygodę.
Nauczyć, tak. Tak jest.
Proszę Państwa, czego nie możemy i nie powinniśmy przegapić, to jest piątek i sobota na stadionie Wisły Płock. Proszę bardzo, prezesie.
<laughs> Zgadza się. No.
Wielki szyld Mistrzostwa Europy.
Wielkie show, tak, jest to nasza trzecia runda w tym sezonie, którą organizujemy właśnie na stadionie Wisły Płock.
No jest.
Jest to jedyna runda w Polsce. My organizujemy w tym roku, tak samo jak w zeszłym roku, Mistrzostwa Europy i w tym roku 6 krajów, w których organizujemy rundy. No i trzecia jest właśnie w Polsce na stadionie Wisły w najbliższą sobotę.
Była runda w Austrii, Francji, czyli nie jesteśmy jeszcze w połowie, ale już to się wszystko zaczyna rozkręcać. Trzecia runda jest w Polsce, u nas w Płocku. To będzie runda, która zgromadzi jakiej klasy zawodników i ilu zawodników i z jakich państw.
Najlepsi zawodnicy z Europy. Jest to liczba 40, na tę chwilę mamy potwierdzonych 45 zawodników z 21 krajów. Tak naprawdę każdy z nich jest mistrzem, czy byłym mistrzem danego kraju. Więc udało nam się już w zeszłym roku jakby zachęcić i zebrać tą najlepszą śmietankę drifterów europejskich, którzy walczą o tytuł mistrza Europy. W zeszłym roku tytuł wygrał James Dean, Irlandczyk. Jak będzie w tym roku, okaże się.
Nie, w tym roku James Dean nie wygra tego, bo <laughs> nie startuje we wszystkich. Tu możemy powiedzieć, kto prowadzi, ale w Płocku.
Nie, James startuje. Tak, też startuje i James startuje cały cykl we wszystkich.
Cały cykl.
Tak.
Ale nie on prowadzi, ale nie właśnie.
Nie, na tą chwilę nie.
Kto prowadzi na tą chwilę?
Po dwóch pierwszych rundach, czyli po rundzie w Austrii i Francji, prowadzi jego kolega z jego kraju, Irlandczyk Duan McKeever.
Ale szanowni telewidzowie, Polacy też się liczą. Są w czołówce, bo jeżeli szóste miejsce na 40, no to wydaje mi się, że to jest jednak czołówka i to jest coś. Polacy mają się dobrze, jeżeli chodzi o poziom sportowy,
Polacy są jednymi z najlepszych drifterów na świecie. Pokazuje to nasz rodak płoczanin, zresztą Piotr Więcek, który w zeszłym roku wygrał trzecie miejsce w najbardziej prestiżowej lidze Formuła Drift w Stanach Zjednoczonych.
którą teraz startuje dalej.
Tak, kolejny rok jeździ. Za chwilę o tym też coś powiemy. Jeżeli chodzi o naszą Ligę Drift Masters i Mistrzostwa Europy, na tą chwilę najlepszym Polakiem w klasyfikacji generalnej po dwóch rundach jest Paweł Korpuliński, zajmuje szóste miejsce. Parę dziesiąt punktów brakuje mu do pierwszego Duana McKeevera. Jest to jak najbardziej do odrobienia. A w Płocku będziemy trzymali kciuki, jest...
Jak będziemy trzymali kciuki, on jedzie z numerem jakim? Ma numer, dobrze, ale jedzie jakim samochodem?
Oj, bardzo przepraszam, nie pamiętam. BMW M2.
Trzymamy bardzo mocno kciuki, zresztą speaker nam na pewno o tym powie, kto startuje, żebyśmy tylko przesunęli się i dalej utrzymali poziom wspaniałych drifterów Europy. Z jakich krajów? Bo tutaj jest ciekawe. Przed wejściem do studia mówiliśmy Jordania, Cypr. Potwierdzasz, czy tylko tak żartowałeś?
Tak, mamy zawodnika z Jordanii, Ahmad Daham, mamy zawodnika z północnego Cypru, mamy zawodnika z praktycznie każdego kraju europejskiego. 21 krajów, no nie będę wymieniał wszystkich, bo można to na naszej stronie internetowej zobaczyć.
Fantastyczne. Fantastyczne.
I tak jak już wspomniałem, każdy z nich ma niesamowicie przygotowany samochód. To będzie też coś, co dla kibiców będzie, myślę, interesujące, bo samochody, no praktycznie większość ma około 1000 koni, więc jest to coś niespotykanego.
Prezesie, gdzie możemy Was podpatrywać na portalach społecznościowych, strona internetowa, żebyśmy program...
<laughs> Tak. Tak, strona internetowa driftmasters.gp, to jest nasz główny portal i oczywiście wszystkie portale te społecznościowe, Instagram, Facebook, tam jesteśmy, Drift Masters Grand Prix.
Jak się zmieniły
No i przepraszam, jeszcze powiem, że mamy jak też oficjalną naszą aplikację na telefony, więc też można tam też śledzić wszystko na bieżąco, oczywiście.
i na bieżąco, piątek, sobota. Bardzo się zmieniły te samochody od 2004 roku do <laughs> dzisiejszego roku i do tych zawodów w Płocku. To znaczy, tu był 300 koni Maciej Polody, dzisiaj mamy 1000 koni?
Tak.
1000 koni?
No, samochody przeszły niesamowitą zmianę od tamtych czasów, kiedy tak drifting jakby raczkował, to samochody miały od 200 do 300, 350 koni. Maciej, pamiętam, jak startował w cyklu Mistrzostw Europy EDC w 2006, 2007, 2008 roku, to miał 350 koni w Nissanie.
I to mu starczyło, żeby być w czołówce.
I mu starczało, bo wygrał na przykład jedną rundę na torze Silverstone w Anglii, znanym torze.
Dokładnie. Mhm.
To teraz taki samochód 300-konny będzie miał bardzo ciężko, <laughs> żeby rywalizować.
Czy te samochody, powiedziałeś, że są wspaniałe, powiedziałeś, że są mocne, to znaczy, że piątek, proszę Państwa, są kwalifikacje.
Tak.
Te kwalifikacje będą bardzo emocjonujące.
Tak, no, każdy zawodnik walczy o punkty. Tak naprawdę jakby z kwalifikacji wyłonimy 32 najlepszych zawodników, czyli z tych 45 wyłaniamy 32, reszta niestety kończy zawody już w piątek, a 32 przenosi się na sobotę i wtedy rywalizują w parach. I teraz ten, który wygrał kwalifikacje, będzie rywalizował z 32, ten, który był drugi z 31, więc te kwalifikacje też zawodnikom zależy, żeby jak najwyżej, bo też punkty w kwalifikacjach zdobywają później do klasyfikacji generalnej.
To są dwa przejazdy jadą, dwa przejazdy punktowane, dwa razy w parach i proszę Państwa, to jest jeden z najpiękniejszych tańców.
Dwa przejazdy punktowane, tak.
Są tańce na lodzie, coś w tym możemy porównać i dorównać, to jest taka płynność przepiękna. Ale co jest najważniejsze, jeżeli pójdziemy na widownię, usiądziemy na stadionie Wisły i zobaczymy walkę o tytuł Mistrza Europy w drifcie. Szanowni telewidzowie, istotną rzeczą jest, żebyśmy wiedzieli, co podlega ocenie. Żebyśmy rozumieli wszystko to, co tam się dzieje od momentu startu do samej kreski mety. Więc wytłumacz nam, bo ty się na tym znasz.
Tak, pokrótce, tak, no, od 2 lat jestem prezesem Ligi Drift Masters, a poprzednie lata byłem sędzią.
Właśnie. Tak.
Więc sędziowałem Mistrzostwa Europy również i Mistrzostwa Polski, więc to była moja główna jakby zadanie.
No właśnie.
Zgadza się, no. Najważniejszą rzeczą jest tak naprawdę dla zawodnika pokazanie kontroli nad samochodem. Sędziowie wyznaczają punkty na trasie, w których zawodnik musi precyzyjnie pokazać, że dojeżdża na zonach zewnętrznych tyłem samochodu, na zonach wewnętrznych przodem samochodu.
My to będziemy widzieli, wszystko będziemy mieli wytłumaczone.
Tak, wszystko będzie zaznaczone na torze. My również dla gości, dla kibiców, którzy przyjdą na tor, na stadion Wisły, na tor, będzie taki briefing dla publiczności, gdzie komentatorzy wytłumaczą takie podstawowe zasady właśnie sędziowania.
Czyli bardzo fajnie.
No i w kwalifikacjach właśnie sędziowie oceniają linię przejazdu, czyli te punkty na torze, w których zawodnik się znajduje, kąt wychylenia, czyli jak dużym uślizgiem i ustawieniem samochodu w kącie zawodnik jakby to potrafi. I ostatnim jakby takim kryterium jest styl. I te trzy kryteria wyłaniają jakby punkty kwalifikacji.
Proszę Państwa, to są zawody sportowe Mistrzostwa Europy w drifcie dla całych rodzin. Kto jeszcze nie był, a przyjdzie z dzieckiem, z dziećmi, albo przyprowadzi żonę, bo mężczyzn nie muszę przekonywać, to się zakochają wszyscy w tym sporcie.
Zapraszamy, oczywiście zapraszamy całe rodziny, mamy atrakcje dla małych ludzi również, więc będzie to show, będą ognie sztuczne, fajerwerki, bo to jest nocny event przy oświetleniu, więc będzie to tak naprawdę jedno wielkie show, przy fajnej muzyce też, Więc zapraszamy.
Świetnie. Aha. Na fajne widowisko.
Pewnie.
Nie, to sportowe, najlepsze, ale o której zaczynamy w piątek?
Najlepsze.
I w sobotę o której godzinie najlepiej przyjść?
W piątek są kwalifikacje i wpuszczamy do 1000 ludzi.
Od której zaczynamy?
O 16 są kwalifikacje. Bramy otwieramy od godziny 10, a w sobotę otwieramy bramy dla publiczności od godziny 12, bo jest sesja treningowa, a zawody rozpoczynają się o 19.
Mhm. Proszę Państwa, fajny wieczór się zapowiada. Driftowy z największymi mistrzami i tuzami tego sportu, z gwiazdami, nie ulega wątpliwości. Właśnie, Piotrek będzie?
Oczywiście. Zaprosiliśmy Piotrka, nasza tutaj, tak, to jest najbardziej jakby znany drifter obecnie na świecie też, jeżeli chodzi o nasz kraj, bo reprezentuje nas w najbardziej prestiżowej lidze Formuła Drift w Stanach Zjednoczonych.
Nasza legenda płocka przecież.
W zeszłym roku trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. Podjęliśmy taką decyzję w tym roku, że w danym kraju, gdzie mamy zawody, dajemy dzikie karty tak zwane lokalnym zawodnikom. Jak było to w Austrii, daliśmy trzem Austriakom dziką kartę, we Francji daliśmy 5 Francuzom, najlepszym w danym jakby państwie.
Jesteś dobrym prezesem. To się widzę przyjęło fajnie.
W Polsce daliśmy sześciu najlepszym polskim drifterom taką dziką kartę.
Aha.
Wśród nich jest właśnie Piotr Więcek, który, powiem więcej, bo to też myślę, że zachęci, zaprezentuje swój samochód,
A ile on ma 3 samochody, którym pojedzie?
ale zaprezentuje ten, którym w zeszłym roku jeździł w Stanach Zjednoczonych.
Z tego co kiedyś...
Czyli Nissan S15, 900 koni i będzie rywalizował przed publicznością w Płocku.
A, to potęga. Mhm. Gdyby ktoś miał słuchawki dla dzieci, takie na uszy, to może wziąć, bo czasami zachęcamy, żeby zabrać, bo naprawdę wrażenie jest niesamowite.
Zachęcamy, żeby zabrać.
Tak. Jak oceniają drifterzy, bo potem jeszcze będzie runda na Łotwie, Niemczech i Irlandii.
Tak.
Prezesie, jak drifterzy, zawodnicy oceniają tor płocki na tym stadionie? To jest coś czy wyjątkowego, czy fajnego?
Tak,
Bo wiesz, oni jeżeli startują aż w 6 krajach, mamy porównanie, więc jak oceniają ten płocki tor?
jest to tor, do którego chcą wracać, aczkolwiek też wiem, że jest to dla nich tor jeden z najtrudniejszych, ze względu na to, że dookoła są bandy betonowe.
Precyzyjnia?
I bandy betonowe są.
Aha.
I tor jest dość wąski, bo ma 8 metrów szerokości. Jeżeli tutaj coś zawodnikowi nie wyjdzie, to kończy na bandzie betonowej i ma troszeczkę uszkodzony, bądź mocniej uszkodzony samochód.
A kibice, z tego co ja wiem, się cieszą, kibicom się to podoba, jest to bardzo fajne.
<laughs> Kibicom się to podoba? Tak, tak.
Prezesie, masz Arkadiusz Dudko, masz 30 sekund, żeby teraz zapowiedzieć, tak jakbyś to naprawdę ty to zrobił elegancko, wszystkich, którzy nas teraz oglądają na piątek i sobotę.
Okej.
<laughs>
Serdecznie chciałbym zaprosić wszystkich kibiców z Płocka na trzecią rundę Mistrzostw Europy na stadion Wisły Płock, gdzie kto wie, może ostatni raz robimy zawody ze względu na modernizację tego obiektu w przyszłości. Będzie to niesamowite widowisko przy oprawie muzycznej, fajerwerki, światła, ognie. Sobota, zapraszamy od 19 start zawodów, od 12 otwieramy bramy. Zapraszamy serdecznie.
Dodam tylko do tego, że to, co oglądamy czasami na filmach, na fajnych zawodach sportowych, to, co możemy zobaczyć tylko w telewizorze albo gdzieś na stronach internetowych, zadzieje się w Płocku naprawdę. Niesamowity sport, niesamowity drift, niesamowite samochody i naprawdę będzie niesamowite wrażenie. Palenie gumy, bo przecież to też jest oceniane, tak? Takie tam te efekty.
No, nie lubię tego słowa palenie gumy, ale to jest część tej kryterium styl, tak.
Ale efekt też. Część. Dziękuję bardzo, prezes Arkadiusz Dudko dzisiaj razem z nami, prezes Drift Masters Grand Prix, a ja Państwa zapraszam na kolejnego gościa w Motosport Motoprzygoda.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.